Dzisiaj w Düsseldorfie, podobnie jak w wielu europejskich miastach, Noc Muzeów. Noc Muzeów brzmi rzeczywiście bardzo frapująco. Jest to moment, gdy między godziną 19 a 1 w nocy każdy, kto chce zobaczyć placówki kulturalne miasta, jest mile widziany, wchodzi bez żadnych wcześniejszych zapowiedzi biletów, po prostu wchodzi oglądać to, co interesuje go, a na co często nie ma albo czasu, albo możliwości.
Ich fand besonders interessant die Ausstellung bezüglich der polnischen Muslime, den Tataren, weil mir das nicht ganz bewusst war. Selbst wenn wir polnische Vorfahren haben, kriegt man historisch jetzt nicht so viel mit, vor allem wenn man auf einer deutschen Schule war. Und das fand ich besonders interessant. Die großen Museen sind immer sehr offensichtlich mit Sachen, die man wahrscheinlich schon irgendwo im Internet gelesen hat oder in der Schule mal gelernt hat. Und in den kleinen Museen bekommt man sehr viel mit von den Sachen, die als eher unwichtig empfunden werden, aber doch wichtig sind.
Instytut Polski w Düsseldorfie stanowi jedną z ważniejszych placówek kultury i na tej kulturalnej mapie tego miasta ma wielkie, wielkie znaczenie, co najlepiej poznać po tym, że setki ludzi do nas już przyszło, a to jest dopiero początek tego dzisiejszego dnia. Spodziewamy się jeszcze więcej odwiedzających. Rzeczywiście drzwi się nie zamykają, jak to się mówi, drzwiami i oknami goście do nas walą. I to jest bardzo ważne, dlatego że oferta, którą Instytut Polski dzisiaj prezentuje, to jest oferta z jednej strony wystawa fotografii polskich artystek, fotograficzek, które ukazują świat z takiej kobiecej perspektywy, pokazują swoje szczególne takie uwrażliwienie na to, co je otacza. I kolejna inna wystawa, która pokazuje świat polskich Tatarów, Tatarów, którzy do Rzeczypospolitej zostali zaproszeni, którym stworzono świetne warunki już na przełomie wieku XVI-XVII i którzy to Tatarzy po dzień dzisiejszy Mieszkają z nami, są de facto już Polakami tatarskiego pochodzenia, <clears throat> ale to są polscy muzułmanie. To są muzułmanie, którzy posiadają swoje meczety, którzy posiadają swoją kulturę, swoją tradycję, między innymi tradycję kawaleryjską, bo przypomnę, że do roku 1939 ta mniejszość tatarska wystawiała swój oddział w Wojsku Polskim, oddział Tatarów Polskich, oddział polskiej kawalerii, który to oddział był umundurowany oczywiście w mundury Wojska Polskiego. Oczywiście chodził pod orłem polskim, ale na kołnierzu posiadał znaki tatarskie, no, typowe muzułmańskie, mianowicie półksiężyc i gwiazdę, ale jednocześnie ten oddział chodził pod tak zwanym buńczukiem, czyli symbolem kawalerii tatarskiej.
Dzisiaj w Instytucie Polskim dowiedziałem się trochę więcej na temat Tatarów ciekawego. To był taki temat, znam tylko z historii. Tak troszeczkę uzupełniłem wiadomości na temat Tatarów żyjących obecnie w Polsce.
Opowieść o Polsce, która w moim głębokim przekonaniu musi składać się z kilku poziomów, czyli to jest poziom przeszłości, z czego wyrasta Rzeczpospolita, z czego wyrasta polska kultura, z czego wyrasta w końcu nasza współczesna ambicja, także polityczna. I to jest jedna rzecz. Druga to jest wielka, bogata, wielokulturowa polska kultura. I trzecia rzecz, współczesna Polska, która po zniszczeniach II wojny światowej i komunizmu błyskawicznie staje na nogi, staje się jednym z najnowocześniejszych państw tego świata, staje się najlepiej rozwijającą się gospodarką. I ta opowieść to jest opowieść o polskiej cywilizacji, o naszej Rzeczypospolitej. I jeżeli spotyka się ta opowieść z tak entuzjastycznym przyjęciem ze strony Niemców, to znaczy, że tę naszą rolę wypełniamy dobrze.